Właśnie, Krystian.
Ronalda.
Czemu Ronaldo?
Dobra, robisz tu tą ściankę czy nie?
Nie.
Ale to za mało, za mało pięter. Na jedną osobę jedno piętro.
Tak.
Gdzie my tu zaraz podzielimy tu zaraz jeszcze przecież na NPC-ki trzeba
Dopiero jest moje i misterka.
No.
miejsce, nie?
Tak. Ale na samym dole to tak nie będzie, nie? Trzeba jakoś to ładnie ustawić wszystko.
Poróbcie jakieś... Nie, dół może zostać taki jak jest, dobrze jest.
Nie!
Poróbcie drzwi
Zostać jak jest dobry piętro.
Symmetry, baby, symmetry. A w ogóle to nie jest po środku, niszczymy cały dom.
i zróbcie jakieś stoły i krzesła. Bo inaczej, no bez tego NPC nie przyjdzie, bo muszą mieć pokoje wyznaczone.
Po co? A?
A, widzisz, nie jest tak łatwo.
A, super.
Ja nie wiedział.
Dużo mi to teraz powiedziało, tak czy tak.
Już wiesz. NPC, nie wiesz co to jest NPC?
Wiem,
Patrz, tu już ci
NPC.
co to jest.
postawiłem.
Nie mam drewna, nie zrobię krzesła.
Tibie nie grałaś?
I stolik też masz, patrz.
<laughs> Właśnie chcę zacząć kręcić let's playa z TV.
Zobacz, patrz.
Już myślałem, że z Simsów.
<laughs> Nie.
Boże.
Chociaż to nie jest głupie wcale.
Chciałem ostatnio w Simsy pograć, wiecie?
Tak.
Ja też.
Ja też.
Męska gra.
Ja mam czasami taką chrapkę na takie gry dziewczęce. Nie wiem czemu.
To jest męska gra.
No ciekawe, Bizon po prostu...
No.
O, fuck.
Dobra, nie robię tego.
Fail.
Siwo, siwo.
Ile tu jest zombiaków? Won mi! Nie ma drzwi.
Ale będę HP.
Ten już 120 ma.
140.
Tu też
140.
Ha, ha, ha.
Właśnie chodzi.
Dobra, to mogą być pootwierane te drzwi.
No mogą być.
Jeden pokój już jest, zobacz.
Będzie łatwiej nawet dla nas.
No nie będziemy musieli ich otwierać za każdym razem.
A po co w ogóle tu drzwi?
<laughs>
Bo musi być podział, bo inaczej nie będzie działać jako pokój osobny.
Dobra, to ja to tu niszczę tego.
Kremówka?
Nie niszcz tego, tylko zrób stoły.
No.
Ile byś wysyłała godzinny materiał?
Co?
Ile byś godzinny materiał wysyłała?
Z 15 godzin.
3 godziny.
I ja pierdzielę.
4 dni wysyłałaś ostatnio.
<laughs>
Pamiętam te czasy, jak ona 4 dni wysyłała.
Tak. No ale nie bez przerwy, no.
Chyba bym się załamał.
Mister, chcesz coś jeszcze dodać?
Załamałbym się podwójnie.
Dobra, poczekaj, mister, ja tutaj... Nie, wyjdź, wyjdź.
<laughs>
Dobra, już idę już.
Wyjdź!
Wyjdź i nie wracaj.
Dajcie drzwi tutaj.
Wyjdź!
Patrz co ja tu robię.
Przez ciebie krzywo postawiłem.
O. Widzisz?
Z ciebie.
Widzisz? Widzisz?
To jest okno?
Przepraszam.
Coś nie pasuje ci z tym oknem?
No nie, no na takim stole to chyba nie będziemy jeść.
No czemu nie?
Mister.
Czemu nie?
Upierdolony stół w końcu, nie?
Po japońsku.
A topaz jest warty...
Nie wiem, ale warto.
Ile?
Ja chcę pochodnie postawić, chcę się przydać na coś.
FK, FK, daj mi, zrób drzwi albo daj drzwi, bo tutaj
Nie dam ci.
Szafir mam.
Postawiłam pochodnie.
Dobra, to tu będzie wyjście, tu nie będzie pokoju, o tu.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Kremówka śpi w piwnicy.
Dobra.
Nie wiadomo, czy to ja.
Ha, ha, ha.
Dobra, ja tu wszystko na razie niszczę, bo to... A to nie, ja to ładnie zrobię, ja to zrobię. Furnance zniszczyłem, iron... O, tego nie niszczę.
O, dzień! Zaraz będzie.
Co ty tu niszczysz wszystko, rozróbę robisz?
Co ja niszczę?
Wszystko.
Weź tam ktoś te schody dokończ na dół, bo mi się nie udało.
Już, już.
Ja nie mam drewna.
Dobra, ja już wracam.
Nie mam drewna już. O, już mam drewno.
To ja idę pościnać drewno za chwilę.
Kurde, no znowu wracam. No.
Bo w sumie...
Ha, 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 patrz jak ładnie.
Jest skrzyneczka, tu będzie anvil, tu będzie...
Nieźle jak na pierwszy odcinek. <laughs>
To nie będzie w pierwszym odcinku.
No chyba też mi się...
To będzie chyba... To będzie już w piątym, albo jeszcze w czwartym może.
Nie no, nie wiem ile minut nagrywamy nawet.
50.
No to będzie piąty odcinek u mnie.
Jaki parkour zrobiłem przez ścianę.
Łocia!
Łuha!
Ocia? Ocia to jest herbata. Po japońsku.
Tak. Łacia.
Ocia.
Shikaka!
Bakajaro, konajaro.
Albo kawa, nie pamiętam już.
A czemu to jest szyba, jak tu będą drzwi wyjściowe z drugiej strony?
Nie będzie!
To jak wyjdziesz na drugą stronę?
Muszę się pozbyć jakichś śmieci.
Bizon wyjdź. <laughs>
Wyrzuć się.
Dobra.
Wpuść mnie! Otwórz okno! Otwórz okno! Otwórz okno! Otwórz mi to okno, Zenek.
Gdzie wy jesteście?
To nie może gdzieś tu na górze stać, żeby ładnie.
Cały czas po lewej stronie.
To idę.
Ej, robak nam po domu skacze.
Jaki robak.
No taki, co tak skacze.
Jak on może?
Takie skaczące, tak?
O łaj, i teraz skoczy na mnie. A, zabiłem gnoja.
What the fuck?
Znaczy... Ale nie przeklinaj, no.
Nikt nie rozumie.
<laughs>
Mister, może być tak?
No.
Zobacz, to łatwiej, ładniej jest.
Tak, pewnie, już zobaczę. Jestem kawałeczek tylko od ciebie.
Oj, tam 500 klocków ode mnie, co to jest?
Poszedłem po pajęczyny.
Au.
Ja mam 100, 120 w sobie.
Klocków to nie Minecraft.
Chodź tu.
Jak nie Minecraft?
Co ty gadasz?
Są klocki, są.
Aż tyle masz?
No.
O to zajebiście.
No i... Aż idę ci przynieść
Chodź tu, będziesz mnie przed slajmami bronił, bo mnie tu atakują.
O nie.
Bo meto.
A ja drzewo ścinam.
Właśnie wracam do was.
Śmierć na miejscu slime, nie?
Paka, paka. Waka.
JS, nie?
O ja pierniczę, nie wiem, co mam usunąć, to usunę.
Ej, JS, nie?
Samina Samarena. It's time for...
Mamy jeszcze te a statuły dwie.
Ile macie drewna przy sobie?
Ja nie mam nic.
O to okej, to zetnę.
150.
O to.
Ja mam 94.
Serduszko mi wypadło.
O.
Chodź tu.
Zabiorę se.
Chodź tu ten z brodą, będziesz zbierał trochę śmieci.
Ty, majster, chodź to.
No. Zara.
Majster.
Do łóżeczka, śpimy.
Do łóżeczka.
Umyłeś się?
Nie, mam brudne stopy.
Upył, upył, upył.
A tam stopy.
Tak, upył.
Dupę upył, tak.
A tam stopy.
Misterek, zostawiłeś tu potionka u góry.
To dla ciebie.
For you?
Wzruszyłem się.
No nie, ja jestem kochany.
No.
Ale lagi, ja pierdzielę.
59 sztabek z żelaza.
O, to ładnie, zaraz się to wszystko zużyje.
Chyba ty.
No.
Nie, ja ci nie dam.
Okej, nie dam, to nie ma takiej opcji, że ty czegoś mi nie dasz. Co ty robisz?
Musisz mi dać.
Człowieku, tyle to zbierałem.
Schody. No dzięki!
Ale tego nie
No co, możesz przejść?
Ja tu schody robię.
ogarnę.
Ja tu schody robię.
Możesz przejść? Ja pierniczę, nie no, ach, kurna, denerwujące to skakanie.
Boże.
Jezus, nie duś się.
Zrobić wannę?
Nie duszę się, mnie nie ciśnij.
Chcecie wannę?
Nie.
Nie chcę wanny, po co będziesz to mył?
O, Gilbert przyszedł.
Na razie nie ten, na razie...
To dobrze?
Ty, mister.
Czemu tu nikt drzwi nam nie zrobił?
No mówię!
Czekaj, tam na samej górze będą drzwi, zostaw!
Jak ja tam do góry sobie wskoczę?
Zara!
Czerwona skrzynia.
Zostaw to!
Złota skrzynia.
O, on tu
Nie, no
Czerwona.
stoi.
Ta.
Ale śmieszny człowieczek.
Co, Gilbert?
No.
No bo to Gilbert, nie?
Ale zleciał jak...
Daj mi drewno, Bajzuś. Nie tak, nie tak.
Cześć, Gilbert.
No chyba muszę jakoś tam skoczyć, żeby dać ci to drewno, nie?
O mój Boże.
Czekaj, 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 dasz mi drewno, ja to zrobię.
No to chodź, to ja mam tylko i tak 20 sztuk.
Jak się robi łóżko, co mister?
Może cię tak... Nie, nie stawiaj, mister!
Mister, jak się łóżko robi?
Mister! Wyjdź.
<laughs> Czekaj, zaraz zrobię.
No chyba ci jebło.
Mogę zrobić ten...
Ale się przejmujesz, bo to ma się dać tylko wejść na chwilę, nie?
Ta. <laughs> Dobra, chodź, to zostawimy tam Everest.
Dzięki, cioty.
Łóżka 2 mamy.
Przerób najpierw na materiał.
To już.
Ej, Gilbert!
Czekaj, bo tu... Aha.
Łóżka 2 są.
Tu się przerabia.
Jaki ten? Idzie się witać z nim.
No.
Idę mu coś sprzedać.
Gdzie postawić?
Ja chcę ten hełm kupić.
W każdym pokoju.
Ja chcę hełm kupić.
Ach, mój spawn. I jeszcze jedno łóżko tu postawię.
Czekaj.
Od kogoś.
Czekaj, bo tu mam za dużo śmieci, muszę coś wyrzucić.
Brawo, nie, że okna zabudowujecie prawie.
Nie. Już tam przejmujesz się?
No.
O, jest, mam pointa tutaj. To jest moje.
Skoro już nie ogarniam, o co w tej grze chodzi, to chociaż na szczegóły mogę zwrócić uwagę.
Ha, ha, ha! Ja mam zaznaczony pokój, mam statuę. Jest git.
A ja mam dwie statuły.
Zrobił ktoś? Nikt nie zrobił, kurde, tego. Stołu do po... Nie, nie pochodni, tylko tych.
Dobra, mam 40 silvera.
O! Macie następną tą.
Idź ktoś tam drzwi wstaw.
Chodź, Gilbert.
Mój pokoik.
Gilbert, chodź do domu.
Hanna!
You wanna fight? You
Gilberta
Patrzcie, Hannah Montana do nas dołączyła.
wanna fight? You wanna fight? Jesteś niebieski jak w awatarze.
Przed chwilą powiedziałam to przecież.
You wanna fight? You wanna fight?
Tak?
No, no.
No.
Postaw tu drzwi.
Drzwi.
Nie babci!
No nie, no chyba ktoś chce w ryj, nie? Ja tu robię, żeby tu ładnie było.
Wizo.
To nie!
Jej, mam spawn pointa ja.
4.
No i zabiłeś mi spawn pointa.
No nie, nie,
Pointa.
Point, point.
nie, nie.
Dobra, tyle.
No. No i znowu mi spawn pointa niszczysz.
Ja muszę zebrać 8
Nie niszcz mu.
Dobra, to w piwnicy. No i znowu!
tego, 8 golda.
Zostaw.
Wszyscy śpimy tutaj.
Ej, kto mi moje łóżko zniszczył?
Ja.
Nie mogą być w jednym...
No, moje też!
Nie wiem, czy mogą być w jednym pomieszczeniu łóżka.
Mogą być, marudzisz. Mogą być.
Widzisz? Widzisz, co robię?
Każdy ma swoje łóżko.
Niszczę twoje przejście tutaj.
Ale to nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Kto mi statuły ukradł?
Jakoś ładnie je postawić.
Oddajcie moje statuły, złodzieje.
Zaraz, nie płacz.
Nie. Mister, co ty robisz?
Niszczę.
Po co?
No, słuchaj. Dobrze, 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 tak było ładnie.
Mam królika.
Uuu.
Nie niż zegara.
Mam królika. To jest królik Fernandez.
Pani, o, pani Nurs tu przyszła.
Mój królik Fernandez wybuchł właśnie. Ty gnido.
Czekaj, ja tu zaraz zrobię porządek, nie?
Slajmy biją pielęgniarkę.
Ewo.
Evolution.
Ja mam lepszy. No oddawaj moje łóżko, złodzieju, i moje...
Nie.
A czemu ja zabrałem jakąś statułkę?
No to moje są dwie.
O, i teraz jest seksownie, widzisz?
Jest sexy.
Brakuje mojej jednej statuły.
Jebać twoje statuły.
Dawaj to. Złodzieju jeden.
Ała!
Jebie to twoje statuły.
Ktoś pojechał teraz po prostu.
O nie.
Dobra, mam pokój po lewej.
Dlaczego ten gościu ma ADHD i łazi tam i z powrotem? Denerwuje mnie.
Bo ma robaki w dupie.
Bo ich trzeba zabijać, jak się tylko pojawią.
Ona też.
To co? Jak będzie godzina, to kończymy?
Już jest godzina.
O kurwa, godzina.
Ej, ty chcesz już
Dobra.
No, jeszcze 4 minutki.
kończyć? Ostatnio żeśmy ile siedzieli? 5 godzin.
3 minutki zostały.
No nie, tak długo to ja nie będę nagrywał na pewno, nie.
No nie, ja też nie mogę nagrywać, bo zaraz mam obiadek zresztą.
O, już kolejna pójdzie jeść.
A ja już...
No, już babcia u mnie była teraz.
No ja też.
Gin!
Nie tak.
No tak.
Tak, ta babcia co dzwoni cały czas w czasie nagrań moich.
Babcia do ciebie dzwoni?
No.
Tak, babcia jest sławniejsza po prostu niż ja.
Dobra, i teraz ta.
I mój sygnał w telefonie, nie?
Czekaj, czekaj, nic tu więcej nie rób, nic tu więcej nie rób.
Ewo.
Ma ktoś drugi piec?
Kurczę,
Potrzebuję jeszcze jeden piec zrobić.
Kremówka jak tu dzielnie walczy kilofem.
Kurna, nie będę dyndał specjalnie, żeby piec zrobić.
To była siekiera.
Ewo, słuchaj.
O, złota skrzynka!
To ma ładnie być, a nie. No.
Przy czym się robiło te kurna szklane ściany?
Dobra. Daj mi drewno, bo tu muszę pokój oddzielić.
No i ci przepraszam.
Ha. Czekajcie chwilę. U góry mi proszę nic nie robić, bo chcę zrobić
I teraz proszę
Teraz...
szklaną ścianę.
bardzo tutaj nie wpieprzać swoich gównianych rzeczy więcej, bo 3 rzeczy na pokój starczą. 4.
Trzy rzeczy jak będzie wydzielał jeszcze, kurde.
No. No bo to ładnie wygląda.
Ja mam po lewej i paszą mi.
No nie, kto tu jebnął tą statuetkę, nie?
<laughs>
Jest.
Nie. O.
No czemu tutaj dwie statuetki w jednym pokoju?
No bo tak. Wyjdź. Wyjdź.
Wyjdź, nie pytaj.
Wyjdź. Wyjdź.
Patrz, patrz, jak ja tu ładnie tworzę.
Chodź tu.
O, ładnie.
Mogę zabić tego kolesia w czapce?
Co to?
Nie, zostaw go.
Co to jest?
Ściana ze szkła.
Bij.
Uuu.
Uuu.
Ładny wypas, nie?
Uuu. I am fucking ninja. <laughs>
A za co ja mam?
Ej, wiecie co?
Mm.
Ratuj mnie ktoś, bo zaraz zginę.
Nie.
Idę na pomoc. Tu, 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 tum, tu, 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 tum. Power
O, cześć, koleżanko
Masz drzwi zamknięte.
Rangers.
Nurse. Hanka idzie.
Robin Hood do ciebie przybył.
Hanka żyje, zobaczcie.
Mamy karton w tym, w Terrarii?
Co to szklana ściana?
Tak, ładna, nie?
Wiecie jak obronić się przed duchem Hanki?
Piękna.
Ej, widzicie?
Postawić karton koło łóżka.
Kto tu zrobił drzwi?
Ja śpię w kartonie, nie muszę stawiać kartonów obok łóżka.
No, oddziel te pokoje.
Po co drzwi na dachu? Że mógł wypaść?
Tak.
Tu będziemy mieć posiedzenie.
Dla samobójców. Mister, czemu tak brzydko wszystko stawiasz?
Fuck. Jak brzydko.
Zobacz dolne pokoje, zobacz. Idealnie, idealnie, wszystko perfekcja, a tutaj jak gówno.
Co?
Ten już se zbroję zrobił.
Dobra, dobra, nie.
Ten już ma zbroję, nie, nie chcę nic mówić.
No.
Weź mi daj, zrób mi.
Patrz, co mam jeszcze. To mam.
No patrz, ja tu symetrii lubię, a wy
O co za...
On już się
nie.
To mam.
cheatuje, nie? Wyrzućcie go stąd.
Widziałem, rozłączył się na chwilę, rozłączył się, na pewno cheatował.
To mam.
No, no.
To. <laughs> Na pewno.
Lagi mam jeszcze. Boże.
Cheater nie potrafi grać bez cheatów. Cheater, cheater nie
<laughs>
Ohoho.
potrafi grać bez cheatów.
A.
Cheater.
Brakuje mi jeszcze 25 żelaza, żeby buty zrobić.
Walec, ja cię zamorduję, po raz kolejny to mówię.
Macie, odkładam tu
Jaki walec?
Nie wiem.
No, kolega Ewki.
potiony.
A, walec.
Tak.
Ja zrozumiałem walec.
O, ona do kogoś mówi, ja
Oryginalna ksywka, nie?
No, lepsza niż kamienna dupa.
nie wiem o co kaman.
<laughs>
Nie znam.
Kurna, nie policzyłem sobie, na jaką odległość to zrobiłem.
Nie są. O, przyda.
No ale będzie mniej materiału na miesiąc jakiś.
Fajne, fajne.
Dobra, godzinkę mamy, więc no.
Fajne, fajne. No więc...
Ja jeszcze nie skończyłem tutaj.
No to skończysz potem.
Potem będzie śmierdziało.
No to później skończysz, pasuje?
Lepiej. Czekaj, bo widzisz, że ja tu tworzę, jestem...
Nie wiem, co ty tworzysz, jesteś po prostu
On tu tworzy sztukę.
No właśnie.
sztukę.
Ja i tak tu zrobię porządek, mister.
Widzisz, widzisz?
To będzie dach?
A
Ale rób.
Ewarec to wszystko
on będzie krzywy, bo to nie jest po środku.
Jezu, muszę spawn pointa zrobić.
Ile nas jest? Jest raz, dwa, są trzy łóżka, a nas jest pięć.
4.
4.
5.
5. 4.
Piątka, kurna, liczyć nie potraficie. Ludzie, ja pierniczę.
No bo oni tego Iwo tak mało liczą, nie?
Ja potrafię.
Bo go tu nie ma.
A.
<laughs>
A ja.
Mister, ale to będzie krzywe.
O Boże.
To ma takie być.
No i co? To jest artystyczna wizja mistera, nie przeszkadzaj mu.
Idę budować własny dom. <laughs>
<laughs>
Noc się robi.
Noc się robi. Znaczy nie. <laughs>
<laughs> Noc się robi.
Nie mocz.
Nie ta gra.
Nie ta gra to.
A ja zrozumiałem mocz. Mocz
Mocz.
Mocz.
się robi.
Mocz jeszcze lepiej.
Kremówka, my później zrobimy męski domek, nie?
Męski domek.
Mhm.
Różowy.
Męski, różowy.
Jest tu
Ale co jest
Różowy.
coś różowego?
kurna z tym frapsem? Nie.
Dobra, to co?
Tak.
Czekaj chwilę. Czekaj, zrobię tylko to.
No, to było na tyle w pierwszym odcinku.
O, ja pierdzielę. Dobra, może tak być, podoba mi się. To tylko zrobię i już będziemy mogli zaraz kończyć. Czekaj chwilę, no.
I am master. Ale krzywo zrobiłeś.
No, bo tu są trzy, a tam dwa.
Tak ma być. Ma ktoś szkło?
<laughs> Nie, ja stąd wychodzę stąd.
Ja zrobię.
Idę się powiesić, nie te drzwi.
Nie,
Idę się powiesić za klamkę. A, nie udało, nie mam liny. Jeszcze raz.
Nie ma klamek.
Chcę się powiesić o klamkę.
nie zamykaj tych drzwi, sieroto. Te możesz zamknąć. Co ty
To jest ten,
Zaraz ci przypła.
robisz?
to jest różaniec, ja się modlę. Enter.
Może tu kogoś popchnąć?
Ej, co ty mi zabudowujesz tu, kurde?
A, nie, jeszcze raz.
No myślałem, że ci drewna zabrakło, przepraszam.
<laughs>
Masz 125
Nie. Nie, <laughs> żebym skoczył, widziałeś?
Eware, Mister.
Nie wyszło ci bardzo.
To wstaw tutaj, gdzie są te luki.
Chodź, masz szyby.
Nie.
Masz.
O, dobra, ja się idę zabić. La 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 la.
Teraz wszyscy będą skakać, tak? Bo ja skoczyłam.
Tak.
Nie, ja chcę się zabić.
No i już nie wyjdziesz.
Tak.
<laughs> Ares, nie niszcz szyb.
O, fuck. Skończyły mi się te. Ma ktoś kamień?
Ja cały
Nie.
Daj
wróciłem.
Potrzebuję brika.
kamienia! <laughs>
Jaki ty?
Coś tu umrło.
Idę cię pozbierać.
Kasa, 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 kasa.
Pierwszy.
Już, kurde, człowiek tu umiera, ciche, ja banana nie ma.
A.
Nie ma, zabieram itemy, kurwa.
O, bardzo ładnie.
Nie masz odwrotu.
La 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 la!
<laughs> FK.
I am the samobójca.
To jest nieudana wersja ninja.
Suicide.
Bizon, weź się w ogóle, wiesz co.
Bye, Zuś.
Co ja mu ukradnę mój item, już mam jeden golda.
Ała, ała, ała. To mnie bije.
Też. Skąd masz? Weź mi daj, bo mi bardziej potrzebne.
No nakradł od wszystkich, to się nazbierało.
Puha! Cheaterowi nie daj.
Dawaj kamień.
Otwórzcie mi drzwi. A skąd ten slime znowu?
Skąd ten slime się tu wziął? Zamknij drzwi!
Drzwi zamknij, bo wieje. Kamień daj.
Jej.
Zamknij okno, mi zimno.
Nerki ci przewieje.
Zamknij okno, bo chleb.
Ta.
Aha.
A morał z tego taki, nie stawiaj rowera na balkonie, bo ci kisiel wystygnie.
No właśnie. Gwiazdka moja. Ty gnoju jeden.
Dobra.
Lagi mam.
Spadła. Chodź, chodź, mister, do piwnicy, dam ci ją.
Mam to w dupie.
Misterek, chodź do piwnicy, dam ci.
Wow!
Czemu robicie dwukolorowy dach?
No bo poprawiam go.
Ała.
Mister C.
Zaraz.
Patrzcie, co ja mam.
Pierwszy.
Łop.
Fajnie, cieszę się.
Ej, what the fuck, jeszcze zginę.
Czemu ja tą gwiazdkę wyrzuciłem?
Nie wiem, ale ja ją mam chyba. Tak, mam.
No jak? Mówię, że nie można wyrzucać.
A ja mam.
Nie wiem. Może jakiś...
Kałabunga! <laughs>
Jaki ty? Przestań, rzecz. Au! Ała!
Skąd tu tyle zombie w tym domu?
Ała! No bo ktoś... No wiecie co? Co za dekle z was, nie lubię was.
Ha, ha, ha. Ale mam ładnie tutaj teraz.
To są jaki słabe.
Kurde, jestem z siebie taki dumny.
Ewares, oddawaj mi złoto, złodzieju.
Ła, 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 ła.
No i ja jestem na spawnie, dlaczego jestem na
What the...
Oddaj mi złoto.
To on otworzył, to on otworzył.
Szlak.
Oddaj mi to złoto.
Czemu tu jest tak nisko?
Bo tu tak ma być.
Boję się.
O, mam gwiazdkę.
Oddaj mi... Złoto mi oddaj.
Boję się.
Daj mi złoto. Give me my gold back.
To wygląda.
Ck.
Kto?
No ty, masz moje złoto. Mojego złotko.
Nie mam.
Daj go.
Nie mam.
Nie.
Daj mi go.
Kolejna gwiazdka
Nie mam ci.
Nie.
spadła.
Jaska.
Idźcie za gwiazdką.
Mister, biegnij.
Nie niszcz, nie niszcz mojego okna nawet.
Ja mam jedną.
No ja nie potrzebuję.
Misterek, biegnij, biegnij.
One zabiją nam Nursę.
Co ci zabiją?
Nursę. Nursę.
O nie, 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 nie.
O, fuck.
Uuu.
Szlak.
I tam mam 10 gwiazdek z tyłu spadło, ty.
Uh-oh. Ała. Zamykamy. <laughs>
To patrz na ninja, kurwa. Pa.
Ej, na dole, na dole. Uuu, pierwszy będę.
Bizon, zapomniałeś o
Aha.
A tam cenzura.
cenzurze.
Powiedziałem.
A tu są trzy gwiazdki. Hehe.
A co powiedziałem?
Patrz,
No powtórz mi, kremówka, bo nie wiem, co powiedziałem.
nie powtórzy teraz, nie powtórzy.
Smutne, nie powtórzę.
Haha.
Bo ona kłamie.
<laughs>
Masz cenzurę.
Mam 4 gwiazdki.
Daj.
Jestem fajna. Nie da.
Super, a ja mam manę. Mam
Dobra.
Wkurzają mnie te NPC, ciągle drzwi otwierają i zombie tu
brodę, to muszę mieć...
No mówiłem, to trzeba
wchodzą do środka.
Oj tam.
zakopać pod ziemią i będzie spokój.
<laughs>
Skończyło mi się.
O!
O, i otworzył drzwi.
Niehumanitarny jesteś.
O, zamknął. Wow, nie wierzę.
A ja otworzę.
A ta to jest co? Ty w tramwaju mieszkasz? Ty, Hania?
Hania.
Mieszka w kartonie.
To co, misterek?
Kończymy zaraz.
Kończymy.
Oh yes.
A to będzie dziwne, nie? W ostatnim odcinku powiedzieć kończymy.
Tak!
<laughs>
No.
Ja to wrzucę jeden cały film tak.
Wrzucaj sobie!
Tak.
Haha.
Pewnie.
Serio?
No to zapraszamy wszystkich do kolejnych odcinków, które powstaną pewnie niebawem, czyli za jakieś półtorej roku.
Serio wrzucę.
Także do zobaczenia wszystkim i cześć, pa!
Na razie.
Na razie.
Cześć, pa.
Cześć.